Drodzy bracia, siostry, przyjaciele, żyrardowianie z zboru Przystań Nadziei w Żyrardowie. Chciałem dzisiaj tak szczególnie coś dla was nagrać i zapewnić was, że pamiętam, że myślę, że wspominam was w modlitwach. Staram się czasem dzwonić. Dzisiaj miałem taką bardzo fajną sytuację, bo ja zadzwoniłem do kogoś, a potem 5 minut później ktoś inny zadzwonił do mnie z Żyrardowa. Niestety nie mogę przyjechać z wiadomych powodów. Nawet myślałem w tym tygodniu, żeby przyjechać i tak wstępnie planowałem, ale ze względu na sytuację to po pierwsze nie wiadomo, co będzie z województwami, nie wiadomo, jaka będzie sytuacja, a po drugie też nawet gdybym przyjechał, to sobie tak myślałem, że nie bardzo mogę się spotykać z ludźmi, dlatego że no nie chciałbym też jakby stwarzać jakiejś takiej niepokojącej sytuacji. No i nie wiadomo, kto z nas jest zarażony, kto nie, no więc i tak to nie miało sensu, ale wspominam Was codziennie i po pierwsze Was bardzo, bardzo gorąco pozdrawiam. Po drugie, chciałbym Was bardzo serdecznie też zachęcić w niedzielę, jeśli tylko możecie. My tutaj w Nowym Sączu nagrywamy każde nabożeństwo i można sobie je albo oglądać online. Jak wejdziecie na mój Facebook, to zachęcam. Jacek Orłowski, Facebook. Będę starał się streamować. Można też poprzez ten pokój, który tam udostępniłem na stronie naszego zboru żyrardowskiego, na stronie facebookowej. Albo też można później po południu obejrzeć sobie to nabożeństwo, bo będzie ono nagrane i będzie wrzucone i na naszej stronie, i na moim Facebooku też będzie wrzucone, albo na stronie www.kzns.pl. Też chciałem Wam powiedzieć, że zrobiłem takie ostatnio, właśnie już są wydrukowane takie fajne, śliczne ulotki dwustronne, nasze, nowe, naszego kościoła. Jeszcze to logo będzie dopracowywane, ale już jest coś takiego nowego, żebyśmy mogli komuś dać, z kimś się podzielić. Jak będziemy komuś świadczyć, to jest to takie narzędzie, żeby zostawić nasz adres, jakiś cytat. Myślę, że to jest ważne. Będzie do tego jeszcze baner taki stojący też ewentualnie na ewangelizację albo na jakieś sytuacje takiej trochę reklamowej kościoła. To jest kolejna rzecz. Ale chciałbym też właśnie podzielić się z Wami takim słowem, które myślę, że wszyscy znamy. To jest fragment historia Estery. Wszyscy znamy historię Estery, wiemy o tym, że Haman był nieprzyjacielem Żydów i próbował ich wszystkich zniszczyć, wymordować. I pewnego dnia, gdy Mordochaj się o tym dowiedział, Przyszedł do Estery i powiedział jej o tym. I ona oczywiście zalękniona w całej tej sytuacji na początku nie chciała za bardzo pójść do króla, bo wiedziała, że to grozi jej śmiercią. To może być dla niej bardzo niebezpieczne, gdy pójdzie, a królowi się to nie spodoba i może stracić życie tak naprawdę. Ale Mordochaj mówi do niej tak. Nie wyobrażaj sobie, że będąc w Pałacu Królewskim unikniesz losu wszystkich Żydów. Jeśli w takiej chwili jak ta zachowasz milczenie, uwolnienie i ocalenie dla Żydów przyjdzie skąd inąd, lecz ty i dom twojego ojca zginiecie. A kto wie, czy godności królewskiej nie dostąpiłaś ze względu na taki właśnie czas jak ten. Wtedy Estera przekazała Mordochajowi taką odpowiedź. Idź, zbierz wszystkich Żydów, którzy mieszkają w Suzie i pośćcie za mnie. Nie jedźcie, nie pijcie przez 3 dni, dzień i noc. Ja i moje służące też tak będziemy pościć. Potem udam się do króla, mimo że jest to wbrew prawu. Jeśli mam zginąć, to zginę. Bardzo podoba mi się to wezwanie Estery. Idźcie i módlcie się i pośćcie. My właśnie to robimy. Dzisiaj był właśnie nasz dzień postu Okręgu Centralnego. Ale post to jest bardzo ważny element, bo to jest, ja często mówię, że to jest taka zapomniana broń chrześcijan. Ale to było też w Starym Testamencie, jak widzimy. Estera mówi, pośćcie za mną, a ja jednak pójdę, jeśli mam zginąć, to zginę. To jest niesamowita i widzimy tutaj niesamowitą determinację Estery, żeby naprawdę zrobić to, co Mordochaj do niej mówi, co jest jej powołaniem. Bardzo podoba mi się też to sformułowanie, może dostałaś godność królewską na taki czas jak ten. Drodzy, w życiu chrześcijanina nie ma przypadków. Żyjemy w czasie, który nam wyznaczył Bóg. Żyjemy w okolicznościach, które nam wyznaczył Bóg. I do takich okoliczności, do takiego czasu właśnie Bóg nas powołał. Teraz mamy walkę z koronawirusem i może to jest właśnie ten czas, w którym ty i ja zostaliśmy postawieni przez Boga właśnie w tym czasie, właśnie teraz, właśnie w tym kraju, aby wypełnić jakąś rolę, aby wypełnić jakieś zadanie. Może gdzieś obok ciebie jest ktoś, kto właśnie w tym czasie potrzebuje usłyszeć, że Bóg go kocha, potrzebuje usłyszeć, że Bóg jest dobry mimo wszystko. Może potrzebuje usłyszeć, że tak, ty też, ani ja, ani ty nie mamy wszystkich odpowiedzi, ale mimo to ufamy Bogu. Nie ma przypadków, kochani. Ale na pewno czas taki jak ten to jest czas szczególny, który Bóg chce wykorzystać, aby człowieka zatrzymać, aby nas wszystkich zatrzymać. To jest czas, który Bóg też wykorzystuje. Ja nie wierzę, żeby to była jakaś, niektórzy pytają, czy to kara Boża. Nie, to nie o to chodzi.
Czy to Bóg w jakiś sposób chce potrząsnąć światem? W jakiś sposób na pewno wykorzystuje tego typu sytuacje. Ale ja wierzę, że na pewno zależy Mu na tym, abyśmy się zatrzymali, abyśmy pomyśleli o naszych priorytetach, abyśmy przewartościowali nasze życie, abyśmy zastanowili się, co jest dla nas naprawdę ważne, a co jest najważniejsze. To jest, kochani, wspaniały czas. Dzisiaj robiłem zakupy dla seniorów, pomyślałem sobie, jak niesamowite to jest, gdy mijam ludzi na ulicy i mogę się do nich uśmiechać. Oni mają smutne twarze, ale ja mogę się uśmiechać. Mogłem pani w sklepie powiedzieć, że tak naprawdę się nie martwię. Ona zapytała mnie, dlaczego się nie martwię. Ja mówię, dlatego, że wierzę, że moje życie jest w rękach Bożych. <laughs> Popatrzyła na mnie dziwnie, ale może gdy następny raz będę w tym sklepie, to będę mógł jej coś więcej powiedzieć albo nawet zostawić jej Pismo Święte. Kochani, serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam, żeby ten czas był czasem, który będzie czasem błogosławieństwa, abyście mogli odkryć, jaki jest Boży plan dla Ciebie na te dni. Czego Bóg od Ciebie oczekuje. Niech Bóg Was błogosławi. I mam nadzieję, że to się kiedyś skończy, na pewno się skończy i znów się zobaczymy. No tak, to mi znowu nie działa, muszę włączyć ręcznie. Ręcznie też nie działa.